Hejłobuzy, my właśnie nagraliśmy em, kalendarz Nivea męski z Darkiem, więc myślę, że będzie... A, ciągnie mnie! Myślę, że będzie fajny materiał. A w dzisiejszym vlogu odpowiadamy na wasze pytania. Wezmę tą świeczkę z dala od siebie.
A masz już pytania?
Mam już pytania, ludzie zadali na Insta. Będziemy odpowiadać na pytania z Instagrama.
Au, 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 au.
Także dziś taki vlog y, stacjonarny, siedzący.
Pewnie będziemy częściej wprowadzali tą formę. Tak. Myślę, że raz w tygodniu fajnie by było, żeby nagrywać takie Q and A zamiast odcinka vlogowego.
Q and A bieżące, aktualne.
Wtedy możemy podpowiadać na takie pytania. Ojoj, wow.
No trochę jest, trochę jest pytań, trochę, trochę jest, zadaliście trochę pytań, także odpowiadamy. Co najbardziej doceniasz, a co najbardziej irytuje cię w małżonku? Odpowiadaj.
Irytuje mnie to, że nie zawsze się mnie słuchasz.
A właśnie, Darek myślał, żebym się słuchała, ja się nie słucham.
Ale nie jak dziecko, tylko żebyś słuchała też mojej rady.
Mhm.
A nie zawsze tak jest. Karolina zazwyczaj zrobi tak, jak ona chce.
Tak, jestem bardzo samodzielna.
To mnie irytuje.
Jestem bardzo samodzielna.
A y, podoba mi się to, że mnie też wspierasz i, i że, że tak w ogóle życiowo i tak też y, y, jako przyjaciel. No, no i właśnie taki jesteś boosterem moim życiowym.
Dziękuję. Ja najbardziej mnie wkurza to, że jesteś wybuchowy. Darek jest bardzo wybuchowy, szybko się denerwuje i, i podnosi głos, a ja tego bardzo nie lubię.
Mhm. Szybko.
I wtedy ja się e, w drugą stronę się zacinam i chcę mu zrobić na złość.
Tak. Tak sobie dokuczamy.
<laughs> Tak sobie właśnie dokuczamy. A co najbardziej lubię, że jesteś bardzo zaradny. Nie znam drugiego faceta, który jest taki zaradny, który umie zrobić wszystko, nie prosisz o pomoc, sam wszystko zrobisz, umiesz wszystko zrobić w domu.
Zaradny? No, zazwyczaj nie, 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 nie proszę o pomoc.
Jesteś bardzo, bardzo zaradny.
Dziękuję, no.
Bardzo zaradny, naprawdę. Darek to jest złota rączka we we wszystkim.
Ja staram się rzeczy zrobić sam, jeżeli nie potrafię, to dopiero poproszę o pomoc.
Ale wiesz, co mi chodzi, że potrafisz po prostu, że nie boisz się na zasadzie, a dobra, no to trzeba zawołać hydraulika, tylko zrobisz wszystko, żeby to zrobić.
Rozkręcić pralki.
A jeżeli już nie wyjdzie, no to dobra, wezwiesz tego hydraulika, ale wiesz, o co, o co mi chodzi, to jest super naprawdę cecha.
Mhm.
Jesteś bardzo pracowity. To jest super.
Dziękuję. Staram się.
Czy będziemy otwierać jakieś kalendarze po jednym okienku dopiero w grudniu?
Nie.
Nie, nie będzie takich kalendarzy. Vlogi będą, będzie dużo vlogów, więc nie nadążymy, żeby zrobić regularnie otwieranie jeszcze okienek.
I też nie wiemy, jak będą wyglądały dni, z racji tego, że zapowiada się bardzo pracowicie.
Mhm.
Widzimy, jak teraz było w ostatnich miesiącach. Trochę mamy taki vlogmas już teraz. Damy radę, bo przy edycji też będzie problem, bo zapomnimy nagrać jakiegoś okienka.
Nie, nie damy rady.
Nie, nie będziemy otwierać.
Ale też nie ukrywam, że nagrywając codziennie kalendarze, to już nie chcemy po prostu kolejnych kalendarzy mieć w domu i tutaj nudne dla, dla nas osobiście, jak ja całe dwa miesiące na przykład nagrywam kalendarze, mam ich tu mnóstwo.
Tak, to jest trochę nudne też.
Wiecie, pamiętacie ten pierwszy rok, miałam tutaj nastawione czterdzieści kalendarzy, otwieraliśmy po jednym okienku, to nie było fajne dla nas na dłuższą metę, już chciałam się ich pozbyć.
Czy tam pięć mieliśmy na vlogu nawet, to ten.
No, to jest za dużo.
Tym bardziej, że tak wiecie, co jest w środku, bo albo Karolina, albo Glam Paula, albo inna youtuberka otworzyła ten kalendarz, więc już widać.
Poza tym wiecie, pamiętajcie, że mamy dziecko w domu już świadome, jak była mała, to jeszcze nam nie grzebała, teraz wiecie, podejdzie, ona chce otwierać, nawet mi ostatnio z kosmetykami próbowała otworzyć, więc wiecie.
Ona chce sama otwierać okienko.
Kolejne pytanie, czy łatwo jest wymyślić wam sobie prezent nawzajem? Ma, nie macie poczucia, że macie wszystko? I tak, my jesteśmy osobami, które mają wszystko i trudno jest wymyślić prezent i to jest zawsze...
Ale nie mówimy to tak zarozumiale, żebyście myśleli, po prostu już mamy wszystko.
Tak, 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 że naprawdę nie jesteśmy osobami... Tak, że nie, nie jesteśmy osobami, które coś tam chcą konkretnego. Więc albo się pytamy siebie nawzajem, no.
I muszą coś mieć, nie?
Pytamy siebie nawzajem, albo mówię, hej, mogę ci coś kupić z tej marki na przykład i Karo mówi, tak, spoko.
Albo nie, nie chcę.
Albo tego nie, albo mówi, nie, może lepiej coś innego.
Mhm.
Więc zazwyczaj się pytamy.
Jeszcze...
Ale zrobiłaś mi prezent na ten, ale widzę, że wiedziałaś, co po prostu lubię. My już po prostu się dobrze znamy i wiemy, co lubimy, co nam się spodoba.
Tak, tyle lat się znamy.
Też kupowaliśmy sobie prezenty, które były niewypałami.
No i... Tak, były takie prezenty.
Ale to może historia na inny film.
Tak, będzie w innym filmie. To, co dostałeś na urodziny, na przykład ten, ten kurs, no to, to googlowałam trochę.
Tak, tą czapkę. A, ten kurs, tak.
Właśnie googlowałam takie kursy, takie bardziej, żeby kupić komuś coś, co jest nie rzeczą, a takim doświadczeniem, żeby kupić komuś wspomnienie takie, wiedzę, wspomnienie, fajny czas.
Wiedzę. Mhm. Fajny, fajny pomysł. Naprawdę.
Najpierw myślałam, żeby iść
Też z Kubą fajnie, bo on ma też doświadczenie i jako znajomy też będzie mi raźniej, po prostu nie sam, nie?
jako barman. Wiecie co, właśnie tak, po pierwsze nie chciałam, żeby Darek szedł sam, po drugie nie, ze mną bez sensu, ja nie jestem, nie, nie czułabym się, nie, nie bawiłabym się tam dobrze, poza tym zawadzałabym tylko i nie mamy z kim zostawić małej, także ja się nie nadawałam, myśl, bo to jest za tydzień.
Tak, bo to zaraz jest, nie?
Myślałam też o innym koledze, ale inni twoi koledzy się tak tym nie interesują, może nie mieliby czasu.
Nie, nie.
Zapytałam Kuby, jak ostatnio byłam w pracy, on mówi, Jezu, super, mówi, ta szkoła, do której kupiłaś ten kupon, jest świetna, oni dają certyfikaty, to jest taka szkoła, wiesz, profesjonalna, więc mówi, że świetny pomysł, wiesz, zanim kupiłam go, zapytałam, więc cieszę się, że mam nadzieję, że wam się będzie podobać, że będzie super doświadczenie.
Mhm. Fajnie. <laughs> Zobaczymy, nagramy to. Zobaczymy, czy będzie ciężko.
E, czy wrócą kolczyki, kuleczki dwukolorowe, albo czy będą podobne? Ja nie wiem, które kuleczki.
Kolczyki, kuleczki? Nie wiem, naszyjniki i kuleczki.
Nie, bo chodzi o ku- kolczyki, kuleczki.
Kolczyki nie wrócą. Jeżeli chodzi o kuleczki, to nie.
Czy, czy utrzymujecie jeszcze kontakt z Sarą i z Szusz? Z Szusz nie mamy kontaktu już, e, jakoś tak się drogi rozeszły, natomiast śledzimy vlogi Weroniki, kibicujemy jej.
Tak, tak, tak.
E, Z Sarą mam kontakt cały czas, z Sarą i z Ewą mamy cały czas kontakt, prawie codziennie do siebie piszemy, tam gadamy. Tak. Dlaczego niektórzy influencerzy nie oznaczają współpracy? Są dwa główne powody, dla których influencerzy nie oznaczają współpracy moim zdaniem. Po pierwsze jest to ścinanie zasięgów przez Instagram, Facebook, YouTube i tak dalej. Jeżeli oznacza się jako film, materiał sponsorowany, zawsze ścinane są zasięgi, zawsze.
I chodzi o oznaczenie w tekście, bo algorytm wyłapuje hashtag i tekst współpraca.
Wyłapuję, nie?
Tak samo jak się włączy tą opcję. I my to testowaliśmy nawet. Wyłączyliśmy na początku, włączyliśmy w trakcie, albo pisaliśmy w komentarzu. I wiemy z własnego doświadczenia, że to ścina zasięgi. Teraz po prostu zrobiliśmy tak, że no tak oznaczamy to, bo takie jest prawo i trzeba to oznaczać. I często ludzie właśnie widzę w filmach yy, piszą w komentarzach, nawet jak jest zaznaczona współpraca, bo ona się wyświetla, takie logo się wyświetla na początku filmów, że zawiera lokowanie produktów.
Mhm.
Dlaczego nie jest oznaczona? Nie jest oznaczona po prostu. Wtedy nie piszemy już tego w tekście ani w opisie, bo nie trzeba.
Tak. Bo nie trzeba już.
Tak.
Ja bym chciała powiedzieć, drugi powód jest taki najważniejszy, że y, widzowie tego, widzowie hejtują po prostu współpracę, nadal niektórzy hejtują.
Tak.
Nie jest to tak silne jak wiele lat temu, że influencerzy zarabiają na reklamach, ale tak samo każda wasze, każde inne medium, radio, telewizja, gdziekolwiek nie pójdziecie, czy w internecie, jest, są lokowania produktów, mnóstwo w serialach, w filmach i tak dalej, więc musicie do tego przyzwyczaić, że jeżeli nie płacicie za wasz, za, za YouTube Premium na przykład, to reklamy będą.
Trudno im zrozumieć to. Mhm. Jest lokowanie reklam. Przyzwyczaić się. Możecie sobie wykupić e, taką opcję YouTube Premium, nawet na sześć kont i płaci się tam, nie wiem, e, nie wiem, trzydzieści czterdzieści złotych miesięcznie. Mamy też to wykupione.
Tak, ale to są, ale to są reklamy w trakcie filmu.
Wtedy nie ma, nie widzicie w ogóle reklam.
Jeżeli chodzi o takie reklamy jak lokowania, to one, to one są.
Tak. Lokowanie, tak.
Natomiast jeszcze trzeci powód jest taki, że firmy też często nie chciały oznaczania współprac, bo ludzie pracujący w markach, niektórzy nie chcieli, że nie chcą oznaczyć, natomiast dużo marek już chce.
Ale nadal nie chcą też.
Jak widzicie, że partner wyświetla się na przykład, jest sponsorowany i wyświetla się na górze nazwa marki, znaczy, że marka to zaakceptowała, że, że marka jest ok z promowaniem w ten sposób, więc to jest super. Ja bardzo cieszę się, że to zostało uregulowane prawnie, nie będzie już żadnych domysłów, ja zawsze oznaczałam współpracę.
I że platformy mm, wprowadziły te opcje, żeby że nie trzeba pisać ad, hashtagu, ani nic, tylko po prostu masz opcję, żeby włączyć.
Tak. Tak, to było, to jest najlepsze. Tak. Ja nie lubiłam tych hashtagów ad, bo to właśnie ścina zasięgi. Ja zawsze mówiłam wam na filmie lub, lub w tekście, że dostałam do testowania, że to jest przy współpracy z marką, że biorę udział w kampanii, takich różnych słów używałam. Ja bardzo się cieszę, że, że to jest uregulowane.
Tak. Pamiętajcie też, że to nie jest ro-, nierozłączny czynnik naszej pracy, że po prostu yy, musimy robić kampanię, żeby z tego mieć pieniądze.
Żeby dalej nagrywać. Oczywiście. E, dobra, jak przechowujesz swoją biżuterię, Karolina? To się nazywa Stackers. Postaram się wam podlinkować. I tak to wygląda. Tak przechowuję biżuterię. I te systemy ze sobą pasują. Ja mam ten największy, ten... Nie wiem, czy Jumbo, czy jakiś tam, nie wiem, jak się nazywa.
Tu masz jeden, dwa, trzy, cztery, sześć, siedem, osiem kasetek takich.
Osiem kasetek. Moja siostra ma to samo, ten mniejszy, świetnie się to sprawdza. To jest najlepszy system, jaki miałam do przechowania biżuterii, także ekstra.
A ja mam do zegarków rotomat, tam jest siedem zegarków i cztery zegarki mogą się kręcić, a do bransoletek kupiłem na Allegro za pięćdziesiąt złotych do takich opasek yy, i do innych zegarków. I też po prostu jest tak samo, tak samo wygląda.
Znajdziemy wam linki do tego, wiecie?
Na Allegro tak.
Znajdziemy wam linki do, do, do tych na Allegro, co Darek ma.
Ja poszukam to, co kupiłem.
Dokładnie.
No super, naprawdę i nie są jakoś mega drogie.
Dobry pomysł na prezent, nie? I jedno, i drugie.
No, no pod choinkę idealny na przykład.
Idealnie. E, czy otwierając własną firmę byliście niepewni, baliście się? Zawsze jest strach. Słuchajcie, zawsze jest strach, czy pójdzie, czy się uda.
Jest, niewypały są. My już tyle firm otwieraliśmy.
W sensie naszych jakichś tam mieliśmy, nie, nie firm, tylko, tylko naszych jakichś tam sklepy i tak dalej.
Mniejsze i większe sklepy. Nieraz otwieraliśmy jakiś biznes i też nie wychodziło, więc
Także jeżeli chodzi o prowadzenie własnej firmy, no to przede wszystkim koszta są wysokie.
takie mniejsze, nie?
Tak, koszta są wysokie, trzeba dużo włożyć najpierw pieniędzy, żeby, na przykład jeżeli chodzi o jakiś sprzedaż czegoś, trzeba dużo włożyć, żeby wyjąć dopiero. No i tutaj jest mnóstwo, mnóstwo rzeczy, jest o wiele więcej niż wam się wydaje prowadząc własną firmę.
Jest to długotrwałe. Są pośrednicy, magazyny.
No. Czy woleliście patrzeć w przeszłość czy w przyszłość? Zdecydowanie w przyszłość.
Ja ostatnio widziałem taki post y, od jednego psychologa, żeby nie patrzeć ani w przeszłość, ani w przyszłość.
Ani w przyszłość, tylko, w tera- tylko na teraźniejszość.
Mamy tą chwilę i żeby się skupić teraz.
No.
Nie, nie być, nie myśleć, co się wydarzy, co będzie, ani co było.
Mhm.
Naprawdę. I ja ostatnio mam taki mindset, że skupiam się na tu i teraz. Jest mi bardzo ciężko, bo myślę o przyszłości, ale mm, musimy się skupić na tym, co jest teraz naprawdę, żeby się cieszyć też z tego miejsca.
Żeby cieszyć się z danego momentu.
I ostatnio mamy nawet taki humorek, taki vibe, żeby właśnie się cieszymy z tego, co mamy, doceniamy.
Vibe. No. Karo, czy musiałaś zachęcać Darka, żeby bardziej dbał o swoją skórę, czy ją pielęgnował? Nie, Darek sam dba o swoją skórę.
Nie, nie.
Nie, nie musiałam go zachęcać, ale na pewno podsunęłam ci parę produktów.
Tak, i na pewno dużo ci zabieram produktów do, do twarzy.
Nie, nie zabierasz mi dużo.
Czasem podkradam na przykład sobie, ostatnio sobie kle, kremik jakiś Lamer.
Mhm. Kto jest bardziej wrażliwy?
Chyba ja. Czy ty? Nie zależy.
Zależy na co. Zależy na co, wiecie? Ja jestem wrażliwa, jak mam P M S A. <laughs> Ale ja jestem bardzo wrażliwa na krzywdę, na krzywdę ludzką.
Nie ma takich, myślę, że
Ja jestem bardzo wrażliwa na krzywdę zwierząt, krzywdę dzieci. Um, to jest, ja nie mogę oglądać wiadomości, bo bardzo się denerwuję. Darek jest twardszy pod tym kątem.
ja właśnie lubię oglądać te wiadomości.
Nie lubię oglądać horrorów. Jestem taką osobą, która bardzo bierze to do siebie, ale Darek jest wrażliwy tak, jeżeli chodzi o relacje.
Ja też nie przepadam.
Nie?
Relacje. Ja przeżywam wszystkie relacje.
Wszystkie relacje Darek przeżywa.
Ja jestem tak, ja jest, tak, chłonę.
Gąbka, po prostu gąbka. Chłonisz wszystko, nie? E, czy kiedykolwiek się rozstaliście nawet na godzinę czy dzień?
Nie.
Nie.
Ja uważam, że to jest głupie.
Nie, nie rozstawaliśmy się.
Jak, jak już, jak już ktoś ma się rozstać z kimś, no to już niech się rozstanie na stałe.
<laughs> Zawsze Darkowi mówię, że go zostawię.
Co to jest? Na przykład za miesiąc, albo sobie zrobić przerwę.
Nie, nie.
Jaką przerwę?
Nie ma czegoś takiego.
Co, co w ogóle?
No, przerwa to już jest takie...
Ale co to jest, jak może osoba pomyśleć, żeby sobie zrobić przerwę od drugiej osoby? Ty sobie z kimś układasz życie, a nie, że robisz sobie przerwę jak od, wiesz, siłowni angielskiego czy od kogokolwiek.
Odpocząć sobie można, na jeden dzień wyjść, spotkać się z kolegami.
Ale to możesz sobie się odpocząć, ale nie musisz komuś specjalnie mówić, że o, muszę od ciebie od...
Jasne, że tak, ale odpocząć... Robię od ciebie przerwę, tak.
Tak, muszę cię odpocząć.
Zróbmy sobie przerwę.
Czasem się po prostu nie dogadujesz, czasem macie jakiś spór albo coś, ale to nie trzeba od razu robić przerwy.
Mi to się kojarzy, wiecie co... Z...
Ja uważam, że jak y, jesteście na takim etapie, że chcecie sobie zrobić przerwę, to sorry, bardzo mi przykro, ale niestety nic z tego nie będzie.
No.
Ja tak uważam.
Nie ma co już brnąć w to.
Jak wy myślicie, że chcecie, jak jesteście tą osobą, która właśnie decyduje o tym, że chcecie się rozstać albo zrobić przerwę, to sorry, ale myślę, że w głębi serca wiesz, że to nie jest to i na siłę robić sobie przerwę, później wracać do siebie. Tak samo nie jest fajnym rozwiązaniem wracanie do ex. To co ta, to jest, jesteście z kimś i co, nagle jest druga opcja i do kogoś wracacie, to jest, to jest jeszcze gorsze niż ta przerwa.
Nie, nigdy tego nie róbcie, nigdy tego nie róbcie. Nie, to jest straszne, nie róbcie tego. To, to jest najgorsze. Darek ma rację. Ehm, dokładnie, nic tutaj nie mam do dodania.
Dziękuję.
Czy, zda, zdarza, czy zdarzają wam się ciche dni? Jeżeli macie, jakie macie porady na kryzys w związku?
Ja widzę, że po tych pytaniach, że chyba macie problemy w związkach i jeżeli je macie, to y, pierwszą rzeczą nie pytajcie się nikogo w internecie czy znajomych, bo mm, wasze doświadczenia i wasze problemy Nie mają, nikt nie będzie miał na nie rozwiązania, bo to jest wasze życie. Ja myślę, że wy musicie porozmawiać z waszym partnerem albo partnerką i między sobą dojść do, yy, do rozwiązania, bo często stawiamy na swoim i, i zawsze tak jest.
Mhm.
Że stawiamy na swoim za wszelką cenę i zawsze się nie wychodzi. Często nie odpuszczamy też. My to często tak odpuszczamy. Ja dla ciebie coś zrobię, ty dla mnie.
Kłócimy się, ale nie mamy cichych dni ani cichych godzin. Tak naprawdę jak się pokłócimy, to...
To są takie kłótnie, bo mamy odmienne zdania na różne tematy, dlatego się kłócimy, no.
to... Tak, tak, tak.
To jest normalne chyba.
E, kiedy drugie baby? To to w ogóle jest pytanie poniżej pasa moim zdaniem. Szczerze, mówię wam szczerze, jako kobieta, po pierwsze tak, były takie pytania na live, dlatego czytam to pytanie w ogóle, bo uważam, że to jest bardzo nie na miejscu pytanie.
Co cię to obchodzi?
Naprawdę nie wiecie, z czym się druga osoba boryka. Pytanie, zadawanie takich pytań w rodzinie, wśród znajomych jest okropne, słuchajcie.
To już wiele razy powtarzaliśmy właśnie o tym.
Mam do, doświadczenie wśród połowa moich koleżanek nie chce mieć dzieci, nie może mieć dzieci z różnych przyczyn i ciągle im jest zadawane to pytanie. Siedzą przy stole najpierw, kiedy mąż, gdzie mąż, gdzie chłopak, dlaczego jesteś sama, dlaczego jesteś singielką, dlaczego nie możesz sobie kogoś znaleźć. Ja to miałam przez lata. Później jest już ten facet. Kiedy ślub, kiedy ślub, dlaczego nie macie ślubu? Ci już mają ślub, a wy nie macie ślubu. Czas mija, zegar tyka, bla, bla, bla. Później jest pytanie, kiedy dziecko, kiedy w ciąży, dlaczego nie jesteś w ciąży, kiedy tego? No co, nie staracie się o dziecko, nie możecie mieć dziecka, ale co? I głupie pytania, w głupiej, w głupiej sytuacji, znaczy takie wsipskie pytania, nie na miejscu.
To nie są głupie pytania, tylko to są pytania, które... To tak jak ja bym zapytał was, ile zarabiacie. Myślicie, że to jest fajne pytanie? No nie. Albo zapytał się was, dlaczego tak mało zarabiacie? To też jest takie głupie pytanie i nie na miejscu.
No, takie, no nie na miejscu po prostu.
Eee, dla, wiesz, kiedy ten dom?
Albo pytać kogoś o choroby, o schorzenia, to jest, to jest wszystko, tak.
Dlaczego tego domu nie ma?
Tak, gdzie twój dom?
Gdzie ten w końcu dorobisz się tego domu, czy nie?
Słuchajcie, takie pytania, kiedy drugie dziecko my mamy na co dzień, nie tylko od was, ale nawet w życiu... Yy...
Ale wiecie, jak ja odpowiadam, nie?
Jak?
Ja odpowiadam tak, jak myślę. I wszyscy zazwyczaj się zastanawiają, o Jezus, żeby jak, co tu odpowiedzieć, żeby tak... Ja odpowiadam po prostu wprost. I ostatnio e, przyjaciółka twojej mamy się zdziwiła, jak jej odpowiedziałem. Tak bardzo szczerze i mile odpowiedziałem jej. I była po prostu w szoku, bo nie spodziewała się takiej odpowiedzi.
A co ja odpowiedziałeś, bo czekam na twoją wypowiedź.
Ja myślę, że...
<laughs>
<laughs> A może zostawmy ten rąbek tajemnicy dla samego mnie. <laughs> I myślę, że te ciot, ciotki, babci, koleżanki nie spodziewają się, że odpowiecie im szczerze i wprost, co myślicie.
Nie, no to jest nie na miejscu po prostu.
Ja myślę, że jak już jest takie pytanie, to odpowiedzcie im wprost. Żeby być też e, spokojnym samym sobą. Żeby później nie myśleć o tym pytaniu cały dzień, tylko odpowiedzcie, jeżeli macie...
Tak. Tak, tak, tak. I nie odpowiadajcie tak, jak one chcą usłyszeć.
Tak, jeżeli macie akurat problem, jest wam ciężko o tym rozmawiać, to odpowiedzcie, to nie chcę o tym rozmawiać, to nie jest twój problem i więcej nie zadawaj mi takich pytań, bo wtedy ta osoba będzie wiedziała, żeby takich pytań nie zadawać.
Nigdy tego nie róbcie. Nigdy, bo będziecie źli. Nie chcę o tym rozmawiać. Mhm. Że sobie nie życzysz.
I zda sobie sprawę, że nie wolno zadawać takich pytań innym. Nie uważasz tak? Ja tak uważam.
Tak, tak, tak.
Ja ostatnio też jakoś bardziej szczery się zrobiłem i bezpośredni. Już uważam, że Na fałszywe znajomości i na fałszywych znajomych już wystarczająco mieliśmy miejsca w naszym życiu i chyba y, ten nowy rok będzie takim etapem, żeby mówić ludziom wprost, co się myśli i co się czuje.
Dokładnie. I ostatnie pytanie, które pojawia się ciągle, jak pojawia się ta pora roku, no bo
To pewnie będzie tytuł naszego filmu.
czy jesteś wierząca?
Czy jesteście wierzący?
Słuchajcie, to jest kolejne pytanie nie na miejscu moim zdaniem, bo ludzie myślą, że żyjemy w kraju katolickim, to to jest, z, z, wiecie, i większość z nas była chrzczona, no to w takim razie wszyscy jesteśmy wierzący, ewentualnie można powiedzieć wierzący, niepraktykujący, he, he, he.
Wszyscy jesteśmy wierzący.
No bo tak się za moich czasów mówiło, kiedy byłam młodsza, no to, to każdy tak mówił. Natomiast po pierwsze, nie jest to pytanie na miejscu znowu, bo to jest kwestia bardzo, bardzo osobista. E, ja mogę na to pytanie odpowiedzieć, nie mam z tym problemu. Nie, nie, nie jestem wierząca, Darek nie jest wierzący, jesteśmy ateistami e, i wspomniałam kiedyś i się za mną ciągnie przez lata, przez to, że mamy choinkę, przez to, że choinkę mamy w, w cały czas, co roku święta wyprawiamy, e, ciągnie się to za nami.
Ja też. Ja też nie jestem. I to chyba y, kiedyś wspomniałem, we vlogach się przewinęło, tak.
Natomiast my święta traktujemy, jakiekolwiek święta, e, traktujemy jako e, tradycję. E, tak było od zawsze w mojej rodzinie, e, tak się spotykaliśmy e, i my to kontynuujemy, żeby tradycja przetrwała. Pamiętajmy o tym, że choinka jest tradycją pogańską, nie, nie tradycją chrześcijańską, więc jeżeli już od, naprawdę, od, żeby się ludzie odczepili się od tej choinki.
Wiem, że to będą pewnie kłótnie w komentarzach. Ale też y, zaznaczmy to, że y, my szanujemy innych, którzy mają też inną, inną, że mają wiarę jakąś.
Tak.
Tak samo mamy jednego wspólnego znajomego, który jest wierzący, ale szczerze, no kilku takich mocno, mocno wierzących, naprawdę.
No nie jednego, tam jest kilku takich mocno wierzących kolegów, bardzo mocno wierzących.
Ale chciałem zaznaczyć też, że kilku jest ateistów i mają też inną religię. Uważam, że trzeba być tolerancyjnym i szanować inną osobę, pomimo tego, jaką ma religię, jakiej jest orientacji, jakie ma poglądy polityczne. Uważam, że każdy z nas jest na równi i że ktoś jest ateistą albo ktoś jest chrześcijanem, nie oznacza, że jest lepszy od drugiej osoby. Pamiętajcie o tym. Zanim będziecie się kłócić w komentarzach, zastanówcie się też, zanim zaczniecie pisać tą wiadomość, bo wiem, że po tym posypie się wiele komentarzy. Też pamiętajcie, że jesteśmy z wami szczerzy i mówimy wprost, tak jest. Nie owijamy tutaj jakiejś bajeczki specjalnej, żebyście wiedzieli, o co chodzi.
Wy też miejcie otwarte głowy i yy, pamiętajcie o tym, że sami musicie wiedzieć, czy jesteście wierzący.
Róbcie to, co czujecie tak naprawdę.
Róbcie to, co czujecie, to jest najważniejsze, w to, co wierzycie, to jest yy, najważniejsze dla was, bo to jest zbyt osobista sprawa, żeby tak yy, iść, wiecie, za tłumem i robić to, co, to, co wszyscy robią dookoła.
I większość osób, większość z was, nie mówię, że wszyscy, na pewno patrzycie na zdanie waszych rodziców, rodziny i przyjaciół. Ale chyba tak w życiu nie powinno być. To jest nasze życie i powinniśmy sami o nim decydować.
Mhm.
Co innego, jak mieszkacie w domu rodzinnym i musicie się dostosować do zasad, które w nim funkcjonują. Ale myślę, że jak zwracacie uwagę na przyjaciół, co oni pomyślą, bo na przykład nie wierzycie i myślicie, co oni powiedzą, to chyba <laughs> nie wiem, czy to jest ta osoba, która jest prawdziwym przyjacielem, bo zwracacie uwagę, żeby bać się jej coś powiedzieć właśnie co do, co do religii.
Dokładnie. Tak. Także mam nadzieję, że rozwialiśmy wasze wątpliwości. Choinka będzie.
Będzie choinka, będą święta.
Czerwony Mikołaj z Coca-Coli również będzie.
Tak, będzie, będzie rozdawał Mikołaj u nas w domu prezenty, przyjdzie przez, przyleci na saniach.
Będzie Mikołaj. I to było Q and A. Mam nadzieję, że wam się podobało. Dajcie znać w komentarzach.
Mam nadzieję, że spodobała wam się też taka forma, że jesteśmy też z wami e, szczerzy i zadawajcie pod tym filmem e, pytania. Postaramy się na nie odpowiedzieć e, w kolejnym filmie, ale też napiszcie jakieś swoje historie, z którymi chcecie się podzielić. My też możemy przeczytać kilka historii i do nich się ustosunkować albo odpowiedzieć o swoim doświadczeniu.
Pewnie, że tak. Dzięki za dziś.
Love you, bye!